Pytanie, co nam zabiera perfekcjonizm, bo czasami on tam jak taki syreni śpiew śpiewa nam, że jest jakaś kraina i w ogóle i tak dalej, ale co nam zabiera, bo mało się o tym mówi. Zabiera nam poczucie spokoju, zabiera nam poczucie własnej wartości często, no bo cały czas ta motywacja jest zewnętrzna, czyli cały czas ktoś mnie może ocenić jako niewystarczającą. Cały czas. Bo nawet jeśli zrobię coś super i to nagranie będzie super, to znajdzie się ktoś wśród 7 miliardów osób na świecie, kto powie, że to można było zrobić lepiej, a tą lampę ustawić tak, a tą roślinę tak, a to się nie sprawdza, a tu jest, wiecie, że zawsze, więc nie ma takiej krainy, w której wszyscy będą zadowoleni. No nie ma. <laughs> Chciałabym powiedzieć inaczej, ale nie ma. Więc chodzi o to, że zabiera nam też takie poczucie, że jest jakaś meta, że w perfekcjonizmie tej mety nie ma, że tam cały czas coś, non-stop coś, non-stop coś. Zabiera też nam takie poczucie, że jesteśmy w czymś dobrzy, czy dobrzy, bo znowu ta meta się ciągle przesuwa i ciągle jest jakaś wyższa i ciągle jest bardziej i ciągle jest czegoś mniej, jakby ona się cały czas przesuwa i to jest niezwykle frustrujące, już nie mówiąc o tym, że jest wykańczające.
On My Way, platforma rozwojowa. Zapraszam, Joanna Chmura.